Pobudka. Obudziłam się z zapuchniętym licem, ale od czego są gumki? O takie z TikToka nakładacie na uszy i serio to działa. Do tego maska LED i zero opuchlizny. Rozjaśniona skóra, no ale niestety przedokresowy pryszcz pojawił się na niej. No co zrobisz? Przejdźmy do outfitu. W planie była różowa torebka z H&M, ale nie zmieściłabym w niej kosmetyczki i swetrzyska. No wiem, że średnio wygląda ten sweter, ale jest 8 stopni na zewnątrz. Zabieram więc to wielkie torbiszcze. Do tego czarne kowbojki. Tak, myślałam o brązowych bikerach, też spoko wyglądały do tej sukienki. O tak właśnie wyglądały, a przy okazji zobaczcie, jak ta sukienka pięknie wygląda i jak ona pięknie fruwa. O tak fruwa, no właśnie o tak. Normalnie angaż w Marvelu jest mój. Tak, ale wracając do tematu, to tak prezentuje się outfit, a ja lecę do Gaba Hair. Jest i Stanisław, i farba na moich włosach, i niestety pryszcz na miejscu. No. Tak, no i Stasiu właśnie wyczarował mi tylko najlepszą grzywkę na świecie. Nie, ale serio, nikt tak nie kuma grzywek jak on. Totalnie, jaram się tymi włosami. Teraz na Stare Miasto, wprost na event H&M. W nowej kolekcji oprócz mojej sukienki w oko wpadły mi no najwyraźniej marchewka i jakieś inne jedzenie. Nie, ale tak serio, to niebieska kiecka. Boski jest ten kolor i o ten żakiet. Tak, ten żakiet też jest wspaniały. Postanowiłam też zrobić swoje kadzidełka, ale mój znak zodiaku mnie nie zainspirował zapachowo. No, coś mało strzelca w tym strzelcu. No, więc pougniatałam, pougniatałam i puf, magicznie wróciłam do domu. Tam przegląd Met Gali przed nagraniem, ale czy ja mogę prosić jeszcze o uwagę dla tej grzywki? Dla tej fryzury? No, czyż ona nie jest piękna? No jest, no dziękuję. Pa!